Witajcie moi kochani widzowie. No cóż, na ekranach waszych urządzeń równocześnie z moim głosem dosyć zakatarzonym możecie sobie poglądać zdjęcie. Jeszcze nie wiem jakie, ponieważ jeszcze go nie wybrałem, ale będzie to jedno ze zdjęć, które sam wykonałem. No, mogę powiedzieć tylko tyle, że fotografia to jest naprawdę bardzo fajne hobby. Miałem kiedyś kolegę, takiego, o którym już wspominałem, że już nie jest moim kolegą, ale kiedy jeszcze był moim kolegą, moi drodzy, to jest jedna z niewielu dobrych rzeczy, które mogę o nim powiedzieć, że zaraził mnie pasją do fotografii. I to jest coś, za co będę mu wdzięczny do końca życia. Bo fotografia daje naprawdę mnóstwo przyjemności. Nie wiem, może jestem jakimś dewiantem, ale mogę zdjęcia, które sam zrobiłem, oglądać wiele godzin i mieć z tego przyjemność. I żałuję tylko jednej rzeczy, że nie mam dostatecznie dużo czasu, aby sobie łazić po Krakowie i robić zdjęcia. No ale postaram się może jutro gdzieś wyjść. A co do regału, który samodzielnie złożyłem, udało się złożyć. Jeszcze stoi, moi drodzy. Mam nadzieję, że postoi, bo jest mi potrzebny między innymi do tego, żeby ustawić na nim drukarkę do komputera. Ona troszkę waży i bardzo bym nie chciał, żeby to wszystko mi się w, spier-, znaczy rozwaliło. I jeżeli tak się jednak stanie, to wyniosę go na śmietnik, już nie będę go składał po raz kolejny i kupię sobie inny, łatwiejszy w montażu. E, Widziałem takie inne regały plastikowe, jednak pojedyncza półka miała wytrzymałość trzydzieści kilogramów, czyli to nie było badziewie i montaż ich był o wiele prostszy, tyle że kupując ten metalowy kierowałem się przede wszystkim łatwością transportu, no bo nie mam samochodu, bo kto by dał samochód człowiekowi, który bardzo źle widzi i jest w połowie głuchy. No wy byście dali takiemu gościowi samochód, bo ja na pewno nie. Dlatego musiałem ten zakupiony regał przywieźć autobusem, więc wybrałem najmniejsze pudełko. Ale widzę, że chyba większe pudełko, to plastikowe było, znaczy z plastikowym regałem, bo pudło było tekturowe, było dużo lepszym wyborem i może jeszcze jutro wrócę do tego marketu budowlanego. Ale nie o tym chciałem mówić. A propos sklepów i marketów. Na moim osiedlu jest taki sklep z płazem Nie gadem, tylko płazem właśnie, taka sieciówka. I kiedyś byłem tam codziennie, natomiast teraz tam nie chodzę. Dlaczego? Dlatego, że poczułem się obrażony przez obsługę. Ogólnie różne ekipy się przewalały przez ten sklep. Najgorzej wspominam taką panią, młoda, ładna i zawsze jak ona tam obsługiwała, to pod sklepem i sklepie stała cała horda młodych mężczyzn, prawie że z językami na brodzie. Wyglądali jak psy, które przyszły do suki, która ma cieczkę. Nie wiem, czego się spodziewali, nie moja sprawa. Ale strach było tamtędy przechodzić, bo wszyscy wyglądali na kryminalistów. Teraz z kolei cała obsługa tego sklepu, a nie, później były takie dwie lale, blondynki, panienki z okienka, które kiedyś groziły mi wezwaniem policji, bo twierdziły, że nie miałem maseczki na twarzy. No. Zapomniały bidulki sobie tylko, że ten sklep ma taki program lojalnościowy polegający na tym, że punkty za zakupione produkty skanujecie sobie na aplikacji w telefonie. No i kiedyś jedna z nich mnie zapytała, czy mam taką aplikację. Ja powiedziałem, że nie mam, bo mnie takie promocje nie interesują. Więc pani sobie za-, punkty za moje zakupy zeskanowała na swój prywatny smartfon. I bidulka se o tym zapomniała wtedy, kiedy mi groziła wezwaniem policji. No i teraz już powiem tak, ta ekipa została, już nie pracuje w Żabce, a ich szefowa pożegnała się z nimi w należyty sposób. I bardzo dobrze. Pani szefowo, jakby trzeba było iść gdzieś zeznać, to ja chętnie, bo jeszcze mi nie przeszła złość na te panie. Potem, słuchajcie, nastała ekipa w całości złożona z Ukraińców. Nie mam nic przeciwko Ukraińcom i jest mi wszystko jedno, czy w tym sklepie obsługują mnie Polacy, Ukraińcy, Niemcy, czy może nawet cholerni Eskimosi. Jedynie czego chcę, to wejść tam, zrobić zakupy, zapłacić i wychrzanić do domu. No i kiedyś, ponieważ ze względu na stan zdrowia nie powinienem pić kolorowych, gazowanych napojów, więc żeby to miało jakiś smak, co piję, to lubię wodę z cytryną. Chciałem więc sobie kupić półtora litra wody i dwie albo trzy cytryny. I tak też zrobiłem. Podchodzę do kasy, ni, że tak powiem, nie powiem brzydko, kasa nieczynna. Nic nie da się zrobić, bo królewna z drewna tkwi przy kasie i liczy jakieś drobniaki po jednym groszu.
A to jest taka pani, jedna z części ekipy tej, tego Dream Teamu, który w tym sklepie obsługuje. I to jest, moi drodzy, pani, która sprawia wrażenie osoby zaburzonej psychicznie, ponieważ mówi po polsku dobrze, ale nie mówi normalnie, tylko mruczy coś pod nosem szeptem. Więc nawet biorąc pod uwagę, że nie słyszę, to i tak jej nie słyszę. I mówię, muszę prosić, żeby mówiła głośniej. Kiedyś nawet jej wytłumaczyłem, bo myślę sobie, może nie wie, jak się głośniej mówi. Więc jej wytłumaczyłem, żeby wyprostowała tułów, nabrała głęboko powietrza i mówiła, wypuszczając to powietrze energicznie, mocno, ale nie dotarło. Druga pani, taka starsza kobieta, wygląda jak wyrwana, oderwana granatem od pługa w kołchozie. Nawet raz się posunęła do tego, że się darła na mnie, ale ta przynajmniej głośno mówi i przynajmniej słyszę, co do mnie mówi i rozumie, bo całkiem nieźle mówi po polsku. I rekord wszystkich rekordów bił młody mężczyzna, który kiedyś na mnie wrzeszczał, kiedy mu zwróciłem uwagę, że jak jest taki agresywny, to niech jedzie do swojego kraju, bo w jego kraju kobiety giną na froncie w obronie ojczyzny, a on sobie znalazł ciepłą posadkę na tyłach i jeszcze jest nieuprzejmy dla klientów. No więc się obraził, powiedział, że nie wiem skąd, yy, skąd on jest. Oczy, otóż wiem, synku, skąd jesteś, bo masz akcent taki, że się przypomina Wołyń, jak się ciebie słucha. No i dopóki ta ekipa będzie w tym sklepie urzędować, to moja noga tam nie postanie. Choćbym miał iść po zakupy na plac centralny, to będę, a im nie dam zarobić. Ale w tym właśnie sklepie tej sieci, w tym programie lojalnościowym jakiś człowiek zdobył, słuchajcie, aż czterdzieści osiem tysięcy punktów. Ja nie wiem, jak on to zrobił, może był ekspedientem i też sobie jakoś to usprawniał. Za te czterdzieści osiem tysięcy punktów, moi drodzy, mógł sobie wybrać jakąś nagrodę, ale w porządnych firmach jest tak, że jak uzbieracie punkty w programie lo-, lojalnościowym, to możecie sobie wziąć, czy wybrać, czy dostać coś, co nie jest na co dzień dostępne w sprzedaży. Na przykład kiedyś jak paliłem papierosy, to codziennie chodziłem po fajki na stację benzynową, taką sieciówkę. No bo tam się przesiadałem, to akurat zbierałem sobie punkty i szedłem po fajki. I kiedyś uzbierałem tyle fu-, y, punktów, że dostałem toster. Bardzo dobrze mi służył. Potem go zgubiłem, ale to nie wina stacji.
Kiedyś, czy jeszcze dużo później, jak znowu uzbierałem punkty, bo jak wam mówiłem, paliłem dwie paczki papierosów dziennie, więc się uzbierało, to kup-, to dostałem komplet noży kuchennych. No i taki program lojalnościowy ma sens. Natomiast w sklepie z płazem mogę sobie dostać za darmo rzeczy, które są dostępne w tym sklepie, co troszeczkę podważa atrakcyjność tego programu lojalnościowego, bo jak będę chciał któreś z tych rzeczy, które tam są dostępne, to po prostu je sobie kupię. Ale widać, ta promocja jest adresowana do osób, które nie stać na to, żeby sobie kupić, więc muszą oszczędzać, żeby butelkę na przykład kolorowego, gazowanego napoju kupić, dostać za darmo, bo widać za pieniądze ich nie stać. No i ten, słuchajcie, maniak punktowania, który zebrał aż czterdzieści osiem tysięcy punktów, posłuchajcie, jakie to wspaniałości sobie wybrał. Opakowanie ciastek Milka. No po prostu ósmy cud świata. Cztery batoniki <laughs> Prince Polo. Jeszcze lepiej. Do tego cztery Snickersy. Do tego cztery czekolady Milka. Powiem wam, od samego czytania o ilości słodyczy robi mi się niedobrze, ale może ten pan lubił. Następnie siedem opakowań żelków Haribo. Tym razem kwaśne, żeby zlikwidować to, że tak powiem, przesłodzenie. Do tego jedenaście paczek chipsów. I żeby w buzi nie zaschło, siedemnaście, siedemnaście butelek kolorowych gazowanych napoi, napojów. No moi drodzy, sama radość i samo zdrowie. Jeżeli zjadł to wszystko naraz w jeden dzień, to już obawiam się, że sklep stracił jednego ze swoich najbardziej, najbardziej wiernych klientów, ponieważ to, ta lista wspaniałości, które przeczytałem, to jest, moi drodzy, to nawet nie są zakupy, to jest cukrzyca na raty. I pod artykułem, w którym o tym piszą, jeden pan, który widać nie za bardzo umiał napisać własne imię, bo się podpisał, albo pani, J V G G B H H. Próbował napisać swoje imię, ale tak wyszły losowe, taki memling wyszedł. No i pan, trzeba przyznać, że skomentował to bardzo celnie i dosyć, że tak powiem, logicznie. Rydzyk się bogaci, dwukropek, a wy taką bryndzą się cieszycie. No, no tak. I tutaj chociaż pan Zapomniał się podpisać, no to ja się zgadzam się mniej więcej z tą opinią, a nawet całkowicie. Rzeczywiście, cieszą się ludzie, tak jakby, nie wiem, złoto wygrywali, a mogliby sobie to wszystko kupić. A być może gdyby się przyjrzeć, ja nie wiem, czy tak jest, ale być może gdyby się przyjrzeć, to by się okazało, że te same produkty w innych sklepach są tańsze i zaoszczędzone w ten sposób drobniaki można by przeznaczyć na zakup ulubionych, prawda, y, ulubionego wagona słodyczy każdego dnia. No. Ale co ja tam wiem, moi drodzy, jestem tylko prostym chłopakiem z Nowej Huty. Do tego, jak zauważył jeden widz, ten pluje żółcią. Otóż, drogi widzu, nie, nie pluję żółcią. Widać, krótko mnie oglądasz, bo jakbyś mnie oglądał dłużej, to byś wiedział, na co mnie stać, kiedy chcę być złośliwy albo się do czegoś przychrzaniam. Na razie po prostu mówię to, co myślę. Także jak ja będę chciał coś z tych przewspaniałych, że tak powiem, pyszności, to po prostu pójdę i sobie kupię, ale raczej sobie nie kupię, bo cukrzycę już mam, więc muszę o takie rzeczy dbać. A właśnie w czasie, kiedy przez dwadzieścia lat pracowałem na cukrzycę, no to głównie się odżywiałem takimi właśnie rzeczami, jak przeczytałem. Chipsy, batoniki, kolorowe, gazowane napoje. Zanim dostałem cukrzycę, to opowiem to, bo to jest co prawda wstyd, ale być może komuś to uratuje życie. Więc zanim dostałem cukrzycy, moi drodzy, to odżywiałem się w ten sposób, że e, może chipsy to nie codziennie, ale codziennie wypijałem trzy do czterech litrów kolorowego, gazowanego napoju, tego ciemnego takiego, bo bardzo go lubiłem i bez tego dnia w ogóle nie zaczynałem. E, słodycze to jadłem, no, codziennie z pięć batonów weszło. No i inne niezdrowe rzeczy również. Co najmniej pół litra energetyka dziennie. Do tego ze trzy kawy. A jak kupiłem sobie ciasto, no to praktycznie pół kilograma zjadałem na jeden raz. I popijałem jeszcze znowu kolorowym, gazowanym napojem. I w ten sposób, moi drodzy, przez dwadzieścia lat obżerając się jak świnia, w końcu dostałem cukrzycy.
I tak jak mówię, wstydzę się tego i już teraz tak nie robię. I mówię o tym po to, żeby być może ktoś wyciągnął wnioski z tego, co mówię, i tak nie postępował. Bo teraz na przykład raczej słodyczy nie mogę, znaczy nie raczej, w ogóle nie mogę słodyczy. <clears throat> I przychodzą święta, a ja sobie nie, nie zjem nawet nic słodkiego, bo mam cukrzycę. A gdybym przez te dwadzieścia lat umiarkowanie się odżywiał, to być może teraz byłoby inaczej. No ale cóż, mądry Polak po szkodzie. Powiem wam, drodzy widzowie, że jestem chory, przeziębiony. Mam zatkany nos, boli mnie gardło i w głowie mi tak łupie. Co najgorsze, że taki stan trwa od października. Albo to jest jakieś przeziębienie gigant, albo ja nie wiem co. Pewnie wyzdrowieję, jak się zrobi ciepło, albo jak się cholera przekręcę. No nic. Pozdrawiam was wszystkich, życzę wam zdrowia. Zdrowia i wolności chciałoby się powiedzieć, a ja zabieram się powoli za pracę <clears throat> nad kolejnym odcinkiem z cyklu Dziwny jest ten świat. Bardzo dużą wagę przywiązuję do tej serii, ponieważ w tej serii chciałem wam zaprezentować wam niektóre elementy teorii spiskowej nowego porządku świata, bo po prostu bardzo lubię o tym mówić i chcę się z wami tym podzielić. Dzięki za uwagę. Strzałka.